Witam. Kiedy osoba odsuwa się od ciebie, to mężczyźni często, również kobiety, ale mężczyźni również popełniają bardzo częsty błąd. Kiedy osoba się odsuwa, to znaczy, że potrzebuje czasu. A co to oznacza? To oznacza to, że trzeba, ważne, aby dać tej osobie przestrzeń. I błąd, jaki większość mężczyzn popełnia, to jest taki, że kiedy kobieta chce więcej przestrzeni, chce więcej miejsca, to oni zaczynają za nią jeszcze bardziej gonić. Wtedy najlepiej po prostu dać tej osobie czas. Może ta osoba chce coś przemyśleć, może ta osoba nie jest gotowa, może ta osoba po prostu chce więcej przestrzeni. Ale my, mężczyźni, bardzo często jeszcze bardziej gonimy za tą osobą. Dlatego daj tej osobie czas. Daj tej osobie przestrzeń, żeby przemyślała pewne sprawy. I wtedy to wszystko będzie bardziej zdrowe. Kiedy my gonimy, kiedy my próbujemy wydzwaniać, kiedy my próbujemy tą osobę na siłę do siebie przekonywać, to nigdy nie działa. Pozdrawiam.